Siemaneczko na kanale, z tej strony Gra Michał. Chciałem was poinformować, że pod tym filmem jak strzelicie 50 łapek, a może ma nawet być 30 i dużo będzie pytań, to nawet te pytania odpowiem coś o sobie. Tylko nie wiem, co powiedzieć o sobie, więc proszę was o pytania, co chcecie wiedzieć o mnie. Powiem, że dużo osób mnie pyta, więc dajcie suba z dzwoneczkiem, powiem, że da być dużo osób nowych. I chciałem was poinformować, że tutaj chyba się wam wyświetli, że dużo osób mnie ogląda, a nie subskrybuje kanał, więc proszę kliknij ten czerwony przycisk tam na dole. Bo warto. I jeszcze jedna rzecz, dajcie łapkę w górę i pod spodem dajcie pytania, na jakie pytania mam odpowiedzieć. Nagram filmik i wam wrzucę. Ja będzie 30 łapek w górę. 30, 30, ani jeden mniej. 30, równo 30. Dajcie więcej, będzie szybciej. Więc piszcie w komentarzu, jakie pytania chcecie, żebym powiedział. Suba z dzwoneczkiem i proszę was, poprawcie to, co teraz się pokazuje. Poprawcie, żeby było was 100, a nie 40 chyba procent osób subskrybuje kanał i ogląda moje filmy. Tylko chcę, żeby było nas jeszcze więcej, więc pyknij ten czerwony przycisk, powiem, że ty dobrze widzisz, że nie dałeś mi tego suba z dzwoneczkiem, a możesz dać, więc mnie oglądasz, daj i łapkę w górę daj. Dzięki za oglądanie i do następnego. Narka!
Siemaszko, jak chcesz zostawić mi, żebyś był moim słuchaczem, to zapraszam na mojego Discorda. Ja Michał, ja podaję zawsze Discorda na mój kanale, jakby ktoś nie wiedział, jest na kanale, co ja udostępniłem, jest na kanale Discord, jest na moim kanale Społeczność i podane mam tutaj, jest link. Jak ktoś by chciał, ja podam ten link w opisie. Dzięki i zapraszam. Zaproście mnie tam, tam będziemy mogli gadać przez nasze wonie, oczywiście. To dzięki i zapraszam do mojego odcinka.
Nowe skrzynie na keydrop.pl. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe 2 złote na start i dołącz do 400 tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. keydrop.pl.